Podróże kształcą, powiedział mój rozmówca, po czym podał mi wiele przykładów tego, jak zmieniło się jego życie na skutek tego, że zwiedził już prawie cały świat. Opowiadam teraz historię z pewnego wywiadu, który niedawno przeprowadzałem z pewnym człowiekiem, który dużo pomaga jako akcja charytatywna na całym świecie. I on właśnie mówił, jak te podróżowanie zmieniło jego życie. I oprócz takiego podróżowania po innych kontynentach, po innych krajach, a nawet po tym samym kraju, a nawet jak niektórzy po innych dzielnicach tego samego miasta, każde, każda taka wyprawa coś w nas zmienia, na lepsze, na gorsze, ale nie pozostajemy tacy sami. Tym bardziej zmieniają nas podróże duchowe. Co to są podróże duchowe i dlaczego o nich mówię? Mówię o nich dlatego, że czytamy Dzieje Apostolskie. Zaczynamy teraz dwudziesty pierwszy rozdział i pierwsze cztery wersety brzmią tak, że moglibyśmy powiedzieć, po co to jest? Brzmią następująco. Po rozstaniu się z nimi, czyli liderami kościoła w Efezie, odpłynęliśmy, Paweł i jego ekipa ewangelizacyjna, w której był Łukasz piszący Dzieje Apostolskie, i bezpośrednim kursem przybyliśmy na Kos, następnego dnia na Rodos, stamtąd zaś do Patary. Znalazłszy okręt, który miał płynąć do Fenicji, wsiedliśmy na niego i odpłynęliśmy. Zobaczyliśmy Cypr i zostawiliśmy go po lewej stronie, a płynąc do Syrii przybyliśmy do Tyru, tam bowiem miano wyładować okręt. A więc czytamy, jak Paweł był tu i tam i tam. Po co to? Biblia raczej jest taka skondensowana, raczej mówi o ważnym przesłaniu, więc te cztery wersety, które przeczytaliśmy, są nie bez powodu. Bóg stworzył tak człowieka, Bóg tak z miłości stworzył ciebie i mnie, że nie chce, abyśmy się nudzili. Co prawda w życiu są okresy nudy, co prawda w życiu są okresy, kiedy pozornie nic się nie dzieje, ale to tylko pozornie. Bóg chce, żebyśmy podróżowali. Oczywiście nie każdy ma możliwość podróżowania w takim znaczeniu przemieszczania się fizycznie, ale podróże duchowe to jest to, co Bóg dla nas zaplanował. I teraz, co oznaczają takie podróże duchowe? Pokażę to na kilku przykładach. Pierwszy przykład to jest czytanie Biblii. Pamiętam, taka moja pierwsza przygoda była, kiedy doświadczyłem Boga w wieku osiemnastu lat i postanowiłem przeczytać Biblię. Na szczęście miałem mądrego lidera w tej naszej wspólnocie, w którym się spotykaliśmy, który mi powiedział: Andrzej, zacznij i przeczytaj dokładnie Nowy Testament. I ja zacząłem czytać Nowy Testament. Fascynowało mnie wiele rzeczy. Jeszcze więcej nie rozumiałem, a niektóre po prostu przemykałem, myśląc, to w ogóle nie jest, nie jest istotne. Więc jakby różne miałem takie yy, przy tym pierwszym czytaniu doświadczenia, ale były też takie perełki, które znalazłem. Mówię, wow, to jest niesamowite. Pamiętam, nawróciłem się w ten sposób, że doświadczyłem miłości Boga.
I kiedy czytałem, kończyłem już czytać Nowy Testament i dotarłem do pierwszego listu Jana, gdzie on dwa razy pisze, Bóg jest miłością, to ja pomyślałem sobie, wow, tak, to jest właśnie w trzech wyrazach. Bóg jest miłością. Opisane moje całe doświadczenie. Pamiętam później, kiedy wgłębiałem się w tekst już przez kolejne miesiące i lata, to bardzo poruszały mnie te teksty, kiedy końcówka Ewangelii Marka, gdzie jest powiedziane, idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony. Kto nie uwierzy, będzie potępiony. A tym zaś, którzy uwierzą, te znaki towarzyszyć będą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać, nowymi językami mówić będą, węże brać będą do rąk. Jeśli by co zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą, a ci odzyskają zdrowie. Po rozmowie z nimi Pan Jezus został wzięty do nieba, a oni poszli i głosili Ewangelię wszędzie, a Pan współdziałał z nimi i potwierdzał naukę znakami, które jej towarzyszyły. Wyrecytowałem to z pamięci. Nigdy nie uczyłem się tego na pamięć, ale tak dużo razy to czytałem, że po prostu zapadło to we mnie i stało się częścią mnie. Staje się częścią moich modlitw. Później pamiętam, kiedy czytałem, zacząłem studiować, ale też czytać Stary Testament. I pamiętam, no, Stary Testament nie jest prosty, ale kiedy się w niego wgłębisz, też jest wiele niesamowitych rzeczy. Jedno tylko opowiem. Jest Księga Kapłańska, która opisuje te szaty kapłanów. I pamiętam jedno z nauczań, które kiedyś czytałem, pewien człowiek mówił tak. Kiedy patrzymy na szaty kapłańskie, co widzimy? One miały dwanaście szlachetnych kamieni, które były symbolami dwunastu pokoleń Izraela. Najcięższy z tych kamieni był na barkach kapłana, a najszlachetniejszy był na sercu kapłana. Co oznacza, że służba dla Boga może być ciężka, ale sprawia, że nasze serce staje się szlachetne. I wiele takich rzeczy było wow. Albo kiedyś przez kilka miesięcy studiowałem życie Pawła Apostoła. Śmiałem się wtedy, że pewnie znam życie Pawła Apostoła lepiej niż on sam zna. E, więc bardzo wiele rzeczy wtedy odkryłem, które pokazały mi pewną, jakby z mojego obdarowania takiego naturalnego, z którym się urodziłem, jestem strategiem. E, strategiczne myślenie to jest coś, co lubię. I widziałem, jak Paweł Apostoł działał strategicznie, na przykład w końcówce listu do Rzymian pisze, ja nie poszedłem głosić Ewangelii tam, gdzie już inni głosili. Poszedłem w to miejsca, gdzie inni nie głosili, aby nie budować na fundamencie założonym przez innych. Potem w liście do Koryntian pisze, ja wam głosiłem, zasiałem duchowy fundament, ale Apollos przyszedł i dał wzrost. Obaj jesteśmy mądrymi budowniczymi, więc Paweł działał bardzo strategicznie. Szedł do dużych miast, do dużych ośrodków, żeby Ewangelia się rozszerzała. Dlatego głoszę w internecie, bo to jest jedno z dzisiejszych takich ośrodków, gdzie jest możliwość dzięki Bogu głoszenia Ewangelii.
Inne z moich podróży duchowych to jest takie, kiedy ze znajomymi spotykaliśmy się wspólnie, żeby się modlić o nawrócenie naszych bliskich. I jedna z najbliższych mi osób kilka miesięcy po takich modlitwach nawróciła się. Inny czas to kiedy podejmowałem bardzo ważną życiową decyzję i miałem taką możliwość na prawie dwa miesiące wyjechać i z grupą znajomych i całymi dniami modliliśmy się, czytaliśmy słowo, żeby nie zwariować, <laughs> chodziliśmy na spacery i, i też pracowaliśmy fizycznie trochę. Ale przez te prawie dwa miesiące mieliśmy dużo czasu, żeby modlić się i wtedy Dwa, dwie takie rzeczy, które odkryłem w czasie tego czasu, były takimi, które prowadziły mi przez lata, w zasadzie prowadzą do tej pory. I to wszystko opowiadam dlatego, że relacja z Bogiem może być fascynująca. I oczywiście, jak zawsze, balans. Czyli nie zawsze tak będzie. Nie zawsze Biblia będzie fascynować, nie zawsze modlitwa będzie taka, że czuję Bożą obecność, że coś niesamowitego, że bardzo często jest tak, jak Krzysztof Kolumb, który kiedy wypłynął, myślał, że szuka innej drogi do Indii, odkrył inny kontynent. W każdym razie płynąc robił to, co wszyscy kapitanowie statków, czyli zapisywał mm, w takim pamiętniku tak kolejne dni. Większość dni miała tylko taki wpis. Dzisiaj płynęliśmy. I czasami tak jest. Dzisiaj czytałem Biblię i nic się nie stało. Dzisiaj się modliłem i nic się nie stało. Spotkaliśmy się razem modlić i nie widzimy teraz efektu, ale widzimy, że Bóg, ale wierzymy, że Bóg, który nas kocha, działa niezależnie czy my czujemy, działa niezależnie czy my widzimy. Bóg jest dobry. Bóg kocha ciebie i mnie. I Bóg chce twoje życie uczynić fascynującym, nawet jeżeli to jest życie, które na zewnątrz nie ma nic takiego ekstra. Nie jesteśmy gwiazdami estrady, nie jesteśmy wielkimi podróżnikami, nie jesteśmy bardzo zamożnymi ludźmi, nie mamy niesamowitych zewnętrznych osiągnięć. Ale Bóg chce żeby sprawić, żeby nasza relacja z Nim była tym, tą najbardziej fascynującą przygodą życia. I tego właśnie Ci życzę i o to będę się modlił dla Ciebie i dla mnie. Ojcze, dziękujemy Ci, Ty nas kochasz. Ojcze, dziękujemy Ci, że Ty nas błogosławisz. Ojcze, dziękujemy Ci, że Ty się o nas troszczysz. Ojcze, dziękujemy Ci, że Ty chcesz, żeby nasze życie było potężne, fascynujące i niesamowite. I Ty dajesz nam Ducha Świętego. Ale my możemy aktywować to niesamowite życie wtedy, kiedy ruszamy w duchową podróż, kiedy poświęcamy czas na szukanie Ciebie, na czytanie Biblii, na modlitwę z innymi. I wtedy Ty objawiasz nam siebie i to jest podróż, która jest fascynująca i nigdy się nie kończy. Dziękujemy Ci za to, Ojcze, w imieniu Jezusa. A jeżeli chcesz lepiej poznawać Biblię, zapraszam Cię na spotkanie ze Słowem. Więcej informacji w linku poniżej.